Cześć wszystkim. Prowadzę dzisiaj pierwszą lekcję z serii mm, emisji głosu, zajęć wokalnych, emisji głosu. I myślę, że dzisiaj zajmiemy się rozciąganiem mięśni naszej twarzy, żuchwy, mm, takimi ćwiczeniami, które pomogą nam w lepszej wymowie, które pomogą nam w wygodniejszym śpiewaniu, w takim bardziej płynnym, może tak. Będzie nam po prostu łatwiej posługiwać się naszym aparatem mowy i myślę, że takie ćwiczenia każdy z nas powinien robić. Nie tylko oczywiście osoby śpiewające, bo zachęcam do tego, także osoby, które mają problemy z wymową, czy po prostu chciałyby popracować nad mięśniami swojej twarzy, już bardziej nad nimi panować. Niektórzy mnie znają, niektórzy nie, dlatego witam wszystkich, których nie znam. Przepraszam, mój pies towarzyszy mi w nagraniu. Więc pierwszą lekcję. Od czego zaczniemy? Może się trochę przesunę, będzie mi prościej. <clears throat> Kochani, zaczniemy od takiego prostego ćwiczenia, tak zwanego parskania. Ja to się śmieję, że to jest parskanie konika. Część osób, która miała ze mną już jakieś zajęcia, będzie wiedziała, o co chodzi, a dla tych, którzy nie, to zachęcam do dołączenia. A więc tak, przytrzymujemy sobie leciutko nasze policzki, ale nie przyciskamy ich, tylko leciutko je unosimy i parskamy tak jak konik. Delikatnie. Rozluźniamy po prostu wszystko. Możemy sobie chwilkę porozciągać nasze usta. No dobrze, a teraz przejdziemy do ćwiczenia. Jakbyśmy chcieli oblizać całą buzię, ale w środku, nie wychylając języka poza naszą jamę ustną. Robimy to w ten sposób. Robimy to mocno, tak jakbyśmy ten język chcieli wypchnąć. Mm. Mocno. Mm. Nie wstydzimy się, wiem, że mogę dziwnie wyglądać, ale jesteśmy w domu, więc nikt nas nie widzi, możemy to robić. Mm. A teraz naszym językiem spróbujmy polizać nasze gardło i nasze podniebienie. Yy, nie wiem, czy to będzie widać na filmie, ale układam z języka coś takiego. Próbuję go zagiąć jakby do tyłu, polizać sobie gardło, polizać sobie podniebienie. Yy, yy, pewnie nie widać tutaj, ale myślę, że wiecie, o co chodzi. Yy, rozciągamy nasze więzadełko. Yy, E, e, mocno. E, e. Super. Teraz możemy sobie przejechać językiem po policzkach. Mm. Mm. A teraz słuchajcie, też będziemy sobie rozciągać nasze więzadełko, ale musimy sobie przyssać nasz język do podniebienia i mocno jakby spróbować go ściągnąć na dół, ale cały czas niech on będzie przyssany do podniebienia. W ten sposób też rozciągamy nasze więzadełko. Mm. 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 Tak kląskamy, próbując ściągnąć język na dół. No dobra, to teraz przejdziemy znowu do pracy naszym językiem, ale tym razem będziemy go używać na zewnątrz naszej jamy ustnej, czyli oblizujemy się tak, jakbyśmy się całej ubrudzili po prostu czekoladą i chcielibyśmy to oblizać. Mm. Mm. Mocno. Mm. Wiem, że dziwnie wyglądamy, ale nikt nas nie widzi, pamiętajcie, możemy robić, co nam się żywnie podoba. Jesteśmy w swoim domu. Mocno. A później językiem przycieramy tę buzię, żeśmy się uślinili. Teraz spróbujemy dotknąć językiem naszego nosa. Mocno. I podbródka teraz. Jak u pani doktor. Mocno. I znowu na górę. Super. No dobra, to przejdziemy teraz do dalszych ćwiczeń. Myślę, że możemy sobie troszkę podsmokać. To jest też dobre ćwiczenie. Ściągamy sobie mięśnie. No dobra, kolejnym będzie ćwiczenie, w którym będziemy udawać, że chcemy coś zjeść. I wziąć takiego największego kęsa, jakiego potrafimy. U mnie dzieci się śmieją często, że jedzą arbuza i robią to w taki sposób. Ale my możemy uznać, że jemy jabłko. Po prostu chodzi o samą formę tego ugryzienia, żeby mocno rozciągać swoją buzię i tutaj ćwiczyć nasze mięśnie żuchwy. Mocno.
Tak jakbyśmy chcieli coś ugryźć. No dobra, to przejdziemy do kolejnego ćwiczenia, które też jest w jakiejś formie konikiem, tak jak było jedno z pierwszych ćwiczeń, to było pierwsze chyba w ogóle ćwiczenie, na parskanie. To właśnie teraz nie będziemy robić parskania konika, tylko będziemy robić tak, jakby on jechał, czyli będziemy kląskać. Też robiliśmy podobne ćwiczenie, kiedy przysysaliśmy język do podniebienia. To teraz będziemy robić bardzo podobne ćwiczenie, kląskać, ale musimy ten język próbować oderwać od tego podniebienia, ale znacznie szybciej, w ten sposób. Jest też bardzo dobre ćwiczenie, które ćwiczymy jednocześnie nasze usta i wewnętrzną część jamy ustnej. Ok, następnym ćwiczeniem mm, będzie ćwiczenie, które można połączyć też z ćwiczeniami oddechowymi, ale nie będziemy tego dzisiaj robić, ponieważ to będzie w oddzielnym filmiku. Chodzi o to, żeby ćwiczyć sobie wymowę samogłosek i to ćwiczenie może nam trochę w tym pomóc. A więc będziemy udawać węża. Syczymy, po prostu syczymy. Powietrze wydobywamy między naszymi zębami, jakby to, to musi się wydobywać z pomiędzy zębów i naszego języka. Tutaj się tworzy taka mała szparka między zębami. Język jest z tyłu, on to trzyma i dzięki temu wydobywa się ten dźwięk, to S. A teraz podobne ćwiczenie, tylko dźwięk jest podobny do dźwięku, który wydaje traktor. Musimy uruchomić nasz język w taki sposób, żeby było czuć na nim drgania. Czyli też musimy go schować za zęby i wydobywać powietrze w taki sposób, żeby drgał. Dzięki temu też wydaje taki dźwięk.
Na zakończenie naszych ćwiczeń proponuję, żeby każdy z Was rozluźnił swoją twarz, czyli spróbował opłukać ją delikatnie opuszkami palców w ten sposób. Ja mam paznokcie, więc mogę zrobić sobie to delikatnie paznokciami. Jest to bardzo przyjemne. Delikatnie. Szyję też. A na koniec poruszać sobie delikatnie głową w jedną, w drugą stronę. Oczywiście nie róbmy tego za mocno, bo to nie o to chodzi. Ma to być bardziej w formie relaksującej niż jakiejś bardzo rozciągającej. Zróbmy to delikatnie, żeby nie zrobić sobie krzywdy. Do przodu, do tyłu. Też nie za mocno, żeby nikomu się nie zrobiło niedobrze. Do przodu, do tyłu. Na boki i możemy sobie delikatnie głową zakręcić, ale też nie mocno, ponieważ jest to niebezpieczne. Delikatnie. No dobrze, to chyba jeśli chodzi o pierwszą taką naszą e, wspólną lekcję, to uważam za zaliczoną. Kochani, te filmiki będą jeszcze wpadać tutaj e, na stronę, dlatego bądźcie z nami, oglądajcie, nie nudźcie się w domu, ale zostańcie w nim. Pamiętajcie, zostańcie w nim, nie nudźcie się. E, Można to rozwiązać inaczej. Następne lekcje będą także o e, sposobie używania przepony do śpiewania, czyli takie ćwiczenia oddechowe, będą też ćwiczenia emisyjne, rozśpiewki. Spróbuję przekazać Wam wszystko, co potrafię i mam nadzieję, że Was to zainteresuje, a także liczę na to, że niedługo będzie okazja zobaczyć się na żywo, bo jednak jest to troszkę inna forma pracy, ale zachęcam teraz do tego, żeby się nie poddawać, zostać w domu, walczyć, bo jak nie my, to kto? Jesteśmy górą, trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa!